Dwa sześciany, jeden o krawędzi 2 i drugi o krawędzi 3, pocięto na sześciany o krawędzi 1. Z otrzymanych sześcianów zbudowano prostopadłościan. Żadna ściana tego prostopadłościanu nie jest kwadratem. Pole powierzchni zbudowanego prostopadłościanu jest równe. Czyli zobaczmy, mamy dwa sześciany, jeden o krawędzi 2, a drugi o krawędzi 3 i musimy pociąć na sześciany o krawędzi 1. Czyli ile będzie takich malutkich sześcianików o krawędzi 1? Skoro mamy sześcian o krawędzi 2, to możemy wyliczyć objętość tego sześcianu. Pamiętamy, że objętość sześcianu to jest a do potęgi trzeciej, czyli 2 do potęgi trzeciej. Objętość tego sześcianu będzie równa 8. Jeżeli chodzi o objętość drugiego sześcianu, to będzie to 3 do potęgi trzeciej, czyli mamy 27. I objętości tych sześcianów mówią też, z ilu takich małych kosteczek sześcianików o krawędzi 1 składają się dane sześciany. Czyli pierwszy sześcian o krawędzi 2 zbudowany jest z takich 8 kosteczek, a drugi sześcian o krawędzi 3 zbudowany jest z 27 takich kosteczek. Czyli w sumie mamy 35 takich sześcianików i musimy z nich zbudować prostopadłościan. Skoro musimy użyć wszystkie te sześcianiki, to my wiemy, że objętość naszego nowego prostopadłościanu będzie równa 35. I przypomnijmy sobie, w jaki sposób liczymy objętość prostopadłościanu. Pamiętajmy, że objętość prostopadłościanu liczymy ze wzoru, jeżeli mamy taki rysunek prostopadłościanu, A, B, C to są krawędzie tego prostopadłościanu, a objętość liczymy ze wzoru A razy B razy C, czyli jedna krawędź razy druga krawędź razy trzecia krawędź. I musimy tak dobrać długości tych krawędzi, żeby żadna ściana prostopadłościanu nie była kwadratem. Czyli innymi słowy, nasza krawędź A nie może być równa krawędzi B, a to nie może być równe krawędzi C. Czyli zobacz, nasza objętość prostopadłościanu musi być równa 35 i musimy tak dobrać długości krawędzi ABC, żeby A razy B razy C dało 35, ale żeby każda z tych liczb była inna. Więc jakie to będą liczby? No zobacz, 35 to jest 5 razy 7. I ostatnia krawędź może mieć długość 1. Czyli mielibyśmy 1 razy 5 razy 7, kolejność tutaj nie jest istotna. Czyli nasze A przyjmijmy, że jest równe 1, B 5 i C byłoby równe 7. I teraz musimy obliczyć pole powierzchni zbudowanego prostopadłościanu.
Pole powierzchni możemy wyliczyć ze wzoru, że jest to 2 a razy b plus b razy c plus a razy c. No i podstawmy wszystko. 2 razy a razy b, czyli 1 razy 5, plus b razy c, 5 razy 7, plus a razy c, 1 razy 7. Czyli mamy 2 razy 5 plus 35 plus 7, czyli mamy 2 razy 47, czyli 94. Czyli odpowiedź C to będzie pole powierzchni naszego prostopadłościanu.